Nie, kurwa, nie nagrywam. <laughs> To poleci zaraz przez cały... A! Jak zawsze. Ale spoko, wyleci dołem. Cześć, miło mi Was powitać dzisiaj w drugim odcinku. Jesteśmy właśnie w F C D. Tak jak obiecywałem, pokażemy Wam krok po kroku, co będziemy robić z B M ką w każdym etapie, czyli najpierw oczywiście te wszystkie dodatki zewnętrzne, potem delikatnie tam środek. No i też zobaczycie, jak się przy okazji auto klei w P P F C, bo mamy troszeczkę zagwozdkę z tym, że trzeba połączyć folię przeźroczystą z folią e, matującą, dlatego że auto jest w kolorze frozen, czyli już fabrycznie jest zmrożone, czyli mamy biały w macie, a wszystkie elementy w karbonie są w przeźroczu, czyli no tak czy inaczej trzeba połączyć tą folię, żeby to wszystko ze sobą idealnie zagrało. To też będziecie mogli za chwilę zobaczyć. Także zapraszam Was do środka, zrobimy Wam krótką prezentację wszystkich części, a potem zabierzemy się do pracy. Dobra, zgodnie z obietnicą, e, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj są elementy, które wjadą na samochód. Dlaczego? Z jednej strony dużo, niedużo. Tak naprawdę C S ma bardzo dużo części w karbonie już w serii. Tutaj możemy pokazać od razu. Mamy karbonowy dach, mamy karbonową maskę, mamy karbonowe lusterka i mamy cały karbonowy przedni splitter. I wygląda to w taki sposób, że tutaj nie potrzeba nam już nic dokładać. Natomiast, żeby to wszystko ze sobą pasowało, ten grill w Piano Blacku wymienimy na karbonowy, który widzicie tutaj, w tym miejscu. Tak to dokładnie wygląda, możemy nawet unieść. To jest tak naprawdę plug and play. Samochód już jest tak długo na rynku, w sensie M trzy, że wielu aftermarketowych producentów doszło niemal, niemalże do perfekcji z tymi częściami. One pasują w tej chwili idealnie. Więc tutaj wrzucimy sobie grill karbonowy. Jest nawet miejsce idealne na znaczek C S, który pięknie przerzucimy, M trzy C S. Dalej, czego brakuje w C S-ie? W C S-ie i w ogóle w C S L-ach też brakuje listew progowych. Jak widzicie, one są w Piano Blacku i to kompletnie nie pasuje do e, mm, karbonu z przodu, więc wjeżdża listwa M-Performance. Jak widzicie, to jest dokładnie plug and play. Tutaj nie będzie żadnego, żadnej kombinacji. Natomiast idealnie zastąpi nam Piano Black. I teraz co ważne, tak jak widzicie lotkę z przodu, która bardzo agresywnie wstaje na przednim splitterze, to tą lotkę będziemy mieć kontynuację takiego samego stylu na listwie bocznej. Idąc dalej do tyłu, będziemy mieli tą część, czyli jest to dokładka tylnego dyfuzora, tak naprawdę tylnego splittera również.
I to zawędruje tutaj. Czyli mamy pięknie przeciągniętą linię związaną z tą lotką, która wystartuje na listwie progowej, a zakończy się na listwie wykańczającej zderzaka. I to domknie nam całość, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o karbony dołem. Jest jeszcze taki jeden mały detal. Tutaj możemy teraz przejść do tyłu i go pokazać. Ech, oczywiście dyfuzor jest cały w karbonie, e, tak jak w, w innych C S-ach i tak w C S L-u. Natomiast ta ramka tutaj, widzicie, jest w piano blacku. Niestety to nie występuje w B M W w, jako część fabryczna i nie da się jej kupić jako część fabryczna, ale aftermarketowo jest. I tak jak widzicie, całość, zgodnie z tym co mówiłem, całość wszystkich elementów plastikowych, tych, które są w piano blacku, będzie wymieniona na karbon. Dzięki temu będziemy mieć połączenie idealnie dachu, tak jak wspomniałem, maski, lusterek i zejście do dołu z tym wszystkim. Natomiast smaczkiem tutaj w tym wszystkim będzie kierownica. Dlaczego kierownica? Dlatego, że jest to kierownica z nowej, poliftowej M cztery. Mm, zupełnie inaczej wyglądająca, szczególnie dołem. Góra się nie zmieniła, praktycznie tutaj też nie ma za wiele zmian, natomiast zmienił się całkowicie dół, jest ścięty teraz i ta część jest ażurowa, taka bardzo ładna, techniczna bym powiedział. W starej wygląda to zupełnie inaczej, zaraz Wam pokażę, jak wygląda w starej i jak żeśmy to zrobili, co żeśmy zdemontowali, no i jak żeśmy to po prostu zmienili. A na sam koniec przymierzymy koło, bo przywiozłem ze sobą cały zestaw nowych felg już z nowymi oponami, które wjadą na to auto. Także teraz zapraszam Was do środka i pokażę Wam, jak zmieniamy kierownicę. Z tym było najwięcej roboty od samego początku i wiedziałem, że z tym będzie najwięcej roboty, ponieważ to jest kierownica, którą wymontowałem wczoraj z mojego C S A. Tak jak widzicie, jest no, zupełnie inna, szczególnie tak jak powiedziałem dołem. Ale co jest fajne, wszystkie bebechy, które z niej wyciągnąłem, pasowały do nowej kierownicy. Z czym to się wiązało? Musiałem wyciągnąć wszystkie moduły, które są tutaj, czyli moduły sterowania radiem, moduły sterowania tempomatem, e, silniczek od wibracji w kierownicy, ogrzewanie, nieogrzewanie. Akurat tutaj miałem to szczęście, że w mojej nie ma ogrzewania i nie trzeba było przemontowywać do, do nowego wiązki. E, także mniej tych kabelków, natomiast tak czy inaczej troszeczkę to nastręczyło problemów. Powiem Wam dlaczego. To jest taka śmieszna kwestia, ale Wam ją też zaprezentuję, wyciągając ten dekor. Niestety, ale w tym miejscu był silniczek od wibracji. Jak zjeżdżacie z pasa ruchu, to aktywny, tem-, aktywny asystent powoduje, że zanim Was skoryguje tor jazdy, to jeszcze czasami potrafi zawibrować. No i ten silniczek od wibracji był w tym miejscu. Natomiast w nowej wersji niestety Silniczek od wibracji, jak widzicie, tu jest ażur, tego już nie ma, silniczek od wibracji jest schowany tutaj. I tak jak Wam powiedziałem, wszystkie bebechy, które przerzuciliśmy z tamtej kierownicy, czyli sterowanie i tak dalej, ten silniczek był tu umiejscowiony i miał krótki kabel, to znaczy komputer od kierownicy, tak naprawdę moduł od kierownicy, ten komputerek, taki moduł komfortu jest w tym miejscu i on kabelek miał tylko dosłownie pięć sześć centymetrów, a potrzebowaliśmy piętnastu centymetrów, żeby się połączyć z tym. Musiałem to dosztukować. Czy wyszło? Zobaczymy. <laughs> Naprawdę się dopiero okaże. Natomiast cała reszta bez problemu zagrała. Udało się to wszystko bez problemu przerzucić. Wszystko funkcjonuje. Jeżeli chodzi o kliki, to wszystko funkcjonuje. Zaraz będziemy ją podpinać. Zobaczymy, jak to, jak to zagrało. No jestem z tego, może nie, nie powiem, że jakoś super dumny, natomiast tak jestem bardzo zadowolony, bo bardzo mi zależało, za, bardzo mi zależało na tym modzie, dlatego że on w tej chwili powoduje, że auto wygląda jak poliftowe w środku, bo pamiętajcie, że no C S jest jakby przedliftowym samochodem, bo B M W teraz przeszło lifting, przednich świateł szczególnie, tam delikatnie we wnętrzu, ale to są bardzo e, rzeczy takie, bym powiedział, e, no, delikatne. Natomiast ta kierownica, no powiem szczerze, leży świetnie, wygląda świetnie i nie ukrywam, że jak się przejechałem dwa tygodnie temu na Silesia Ringu, byliśmy na, na, na zaproszenie Michelin na fajnym evencie, który organizował B M W. Prze-, prze-, pojeździłem sobie nowym właśnie poliftowym, tą kierownicę zobaczyłem, mówię, muszę mieć taką kierownicę, jeżeli kupię C S a, to, to muszę ją przełożyć. Udało się dorwać e, gotowca, ale no niestety całej kierownicy nie da się przełożyć jeden do jeden, ponieważ zwyczajnie nie będzie gadać z interfejsem, czyli wszystko by trzeba było kodować. Zatem każdy element tutaj, który widzicie, po prostu trzeba było wyciągnąć i, i przełożyć. Trochę tej kablomanii tam jest, natomiast dzięki temu te wszystkie wtyczki teraz tak naprawdę powędrują na swoje miejsce, bo ja przełożyłem to, co wyciągnąłem ze swojej fabrycznej. To też nie zakładam, powtarzam, nie zakładam, nie wiem jak będzie, ale nie zakładam, żeby był jakikolwiek problem, ponieważ kiero-, auto dalej będzie myślało, że to jest moja kierownica seryjna, ponieważ tu się nic nie zmieniło dla niego w sensie stricte komputerowym i, i, i tych wszystkich czujników, które tutaj już wcześniej były. Zmienił się tak naprawdę tylko wieniec. Także za chwilę Wam pokażę, jak zamontujemy. E, jaki jest efekt, czy w ogóle, <laughs> czy to, <laughs> że tak powiem, zadziała. Natomiast zakładam, że jeśli zrobiłem wszystko zgodnie z tym, co było powiedziane, to powinno zadziałać. Czekaj, jeszcze się, jeszcze się nie cieszę. Jeszcze się nie cieszymy, włączymy radio. Działa sterowanie, więc mamy wszystko. No, będziemy.
Też jest plug and play, to to...
Dobra. Wszystko bangla. Bomba. Dobra. Możemy zapinać do końca i jedziemy dalej z tematem.
Whoa, yeah. Hola, hola, yeah. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah, it's been a long time coming.
Jak widzicie, wzór bardzo techniczny. Ja o nim wspomniałem wczoraj na, e, w odcinku, e, w którym jechaliśmy po M trzy, że będzie właśnie taki wzór z cienkimi ramionami. Ja wtedy powiedziałem, że jak pajęcze nogi właśnie, dlatego że jak widzicie, bardzo lekki, techniczny, taki bym powiedział uniwersalny, bo on pasuje do wielu samochodów, nie ma co się oszukiwać. I to będzie zestaw zimowy. Co prawda ja teraz jeszcze założyłem letnią oponę, ale to przede wszystkim dlatego, że jeszcze z miesiąc uważam, że temperatura będzie taka, że będę jeździł na letnich, a za miesiąc założymy zimówki, ale na te felgi, bo felgi letnie to będą takie, jak miałem wcześniej na zielonej swojej M trzy w kolorze złotym. Natomiast teraz idziemy w klasykę, czyli srebro, matowe, jak widzicie, taka satynka. I tutaj będzie zaraz, zobaczycie, fajny jeden detal, który przyłożymy w momencie, jak już koło powędruje na samochód. Także lecimy.
Think you a play, don't be scared of religion. You made it from nothing, then figure out your clutch. Everything you want in front of you, ain't no discussion. Look, it's been a long time coming.
Byle jakie tylko dokrętki, nakrętki czy coś. Tylko jak to wygląda? Składa się to w ten sposób. I tu będziemy mieć to zamontowane. O. I jak widzicie, pasuje idealnie czerwony kapsel do zacisku. Nie no, nie spadnie aż tak. Aż takiej tandety nie zrobiliśmy. <laughs> Nie, tutaj wiecie, będą potrzebne, jak widzicie, śrubki. Ale te śrubki zrobimy z płaskim łbem. Z, z, ze stali, z, weźmiemy sta, z, z kwasiaka śrubeczki, żeby idealnie pasowały. Tutaj, tak jak widzicie, zacisk i czerwony, i czerwony kapsel. Tak jak chciałem, ponieważ wszystkie detale, które są na C S-ie, są z czerwonym. Mamy czerwony znacznik na kierownicy, mamy czerwone przeszycia, czerwone wstawki w, w skórze, czerwone, tak jak tu widzicie, zaciski i chciałem, żeby ten element również tak wyglądał. Także mam nadzieję, że będzie fajnie, jak już to wszystko razem się do kupy złoży. Zaczęliśmy właśnie teraz od demontażu nadkola, żeby się dostać do przedniego zderzaka. Niestety, ale trochę trzeba się nakręcić. Dobra, mamy zderzak ściągnięty. Kratki tutaj, te dolne, już są fabrycznie w węglu, bo one też mogą być zwykłe, w sensie takie siatkowe. No ale w tym wypadku już jest, tak jak mówiłem, wszystko w włóknie węglowym, brakowało tylko grilla. Grill mamy, wiązka już jest zdjęta. Pozostaje nam tylko wypiąć go z tych wszystkich tutaj zaczepów. No i zamienić najzwyczajniej w świecie plug and play. Powinno to tak spasować. Oglądałem mnóstwo filmików na YouTubie, no ale wiecie, YouTube swoje, życie swoje. Zaraz się o tym przekonamy, także bierzemy wyjmaki plastikowe i do boju.
Uh, down. I. Uh, then I'm cutting off my hoes. Uh, new bees. Uh, another little wanna be. Uh,
Dobra, yy, przód skończony. Można się zabierać za boki, czyli listwy i tył. Lecimy z tematem, bo jeszcze nam trochę zostało roboty.
Uh, uh, down. I. Uh, then I'm cutting off my hoes. Uh, new bees. Uh, another little wanna be. Uh, new bees. I. Uh.
No i listwa wygląda świetnie. Zamontowana jest o dziwo bardzo solidnie, w co nie do końca wierzyłem, bo sądziłem, że będziemy musieli jakieś śruby dać czy coś, ale to wszystko jest bardzo stabilne i ładnie wygląda. Spasowanie oczywiście jak fabryka, więc tutaj nie ma nawet o czym dyskutować. Przenosimy się powoli na tył. Na razie nie mam koncepcji, jak to zerwać, bo musimy zacząć od dyfuzora niestety, żeby się dostać do ramki. To najpierw dyfuzor, potem ramka i dopiero na końcu boki. Także myślę, jeszcze z dwie godziny będzie rzeźby. No ale dzisiaj całe auto będzie skończone.
Ale mu to rozdali, kurwa.
<laughs> Jakie to są klocki Lego?
Na poprzednich ujęciach widzieliście, ile nam zajęło czasu ściągnięcie tego badziewia. Natomiast montaż to, tak jak powiedziałem, klocki Lego. pięć minut z zegarkiem na ręku, bo wszystko się kliknęło. Idealnie spasowane perfekcyjnie, tak jak powiedziałem, mamy boki, mamy ramkę dyfuzora, mamy dyfuzor. Zostało mi tak naprawdę tylko i wyłącznie wstawienie kołków. No i B M W tu przewidziało, z tego co widziałem w jednym miejscu, o tutaj, że mam się przewiercić i złapać wszystko jedną taką śrubą, żeby prawdopodobnie jak ta lotka będzie, o to co widzicie, jak będzie powietrze mocno gdzieś pracować, to żeby się nie odginała za bardzo, ma być tutaj złapana. No i tyle. I mamy to. I tak naprawdę zostaje założenie kół i jedziemy na, ustawie-, na ustawienie, na założenie zawiasu. No i ustawienie też. I koniec. Jak widzicie za mną auto już jest gotowe, szykuje się do wydania, zostały dosłownie ostatnie szlify. Także do, docinanie folii, wycinanie parktroników, ale to już naprawdę takie, jak to się mówi, e, no, dopieszczanie. Auto prezentuje się następująco, zobaczycie je, myślę, w ujęciach już na drodze, w rolkach, bo zostało nam jeszcze to, co najważniejsze w mojej ocenie, czyli zawias, bo felga ładnie meczuje, wszystko ładnie ze sobą pasuje. Natomiast mimo wszystko będzie dosyć duża szpara między oponą a e, błotnikiem. Tego się teraz spodziewam oczywiście, jak opuścimy auto. Ale jest już na to lekarstwo, bo cały zestaw sprężyn i wszystkiego czeka w, e, u naszego za, zaufanego człowieka, który mi już takie auto niejedno robił, e, bo i w Piście mi zmieniał zawieszenie, i w, e, właśnie w M trzy. Także no, jeszcze dzisiaj mamy nadzieję, że to się wszystko wydarzy. Zobaczymy, bo czasowo jesteśmy strasznie ograniczeni. Także będziemy z tym walczyć na pewno. Może się dzień przedłużyć <laughs> nawet i do dwudziestej, dwudziestej pierwszej, ale realnie myślę, że, że już dzisiaj będzie finalnie skończony. Ale to już za chwilę, jak dotrzemy tam na miejsce.
No, przyjechaliśmy do chłopaków z Rooster Garage i zaczynamy zabawę. Specjalnie tutaj Marley mi dał e, całe opakowanie, som sobie unboxing zrobił na YouTube'a. Zrobimy, co prawda mam w tym takie doświadczenie kiepskie, ale... A ile paczek, ludzie. Taram jest. Proszę bardzo. Sprężynki. To jak się nie mylę, tak, to jest tył, to jest przód do, do kręcenia, bo oczywiście jest regulacja. No i co? Zrzucamy zaraz koła. To jest to, co Wam pokazywałem, czyli ten piękny, <laughs> fejkowy <laughs> Central Lock. Rzucamy kółeczko i będziemy kręcić. Nie wiem ile. Zakładam, że przynajmniej z piętnaście milimetrów by trzeba było. Zobaczcie, jaka z przodu jest szpara, jaka jest z tyłu. Tam z tyłu zawsze te bębki są lepiej spasowane. Natomiast tył na pewno mniej. Tył delikatniej, dlatego że no też musimy zachować jakąś ładowność i w tym momencie jak gdzieś tam wsiądą pasażerowie z tyłu, czy nawet jakbym wrzucił jakiś bagaż do auta, to też żeby mi to koło za bardzo nie weszło pod nadkole. Także tył troszkę mniej agresywnie i nie trzeba tak mocno jechać, bo jest ładnie spasowany, a tył no to zdecydowanie. Tylko dlaczego mówię, że będziemy kręcić i kombinować? O tym cały czas wspominałem, że ja chcę zachować tutaj w miarę rozsądny prześwit. Także e, też nie jest tak do końca, że jak skręcimy zawiasem na przykład te piętnaście milimetrów, to te piętnaście milimetrów się tutaj przekłada. Krę-, skręcamy powiedzmy te dziesięć piętnaście, ja wyjeżdżam na drogę, przejeżdżam po paru hopkach, czyli żeby to zawieszenie chwilę popracowało, się ułożyło i dopiero wtedy wjedziemy, z powrotem sprawdzimy, jak to wygląda, jak to będzie funkcjonować. Także nie ma co pieprzyć za długo, bo mamy, jesteśmy, jak to się mówi, nie do czasie. Jedziemy z tematem. Masz gościa. <laughs> Siemano. Cześć. Siemano. Spoko, spoko.
Rozmawiałem o tym z Marleyem, że mamy rzeczywiście... Fitment powinien być ideolo. Jest dokładnie tak samo, jak było w zielonej.
Mhm.
Tylko teraz mamy inne sprężyny.
No tak, teraz inny zestaw.
Dorać coś. Ja bym chciał, że tak. Patrzyłem realnie, że tam dwa centy musimy zejść.
Mhm.
Wtedy zostanie nam tu jeszcze prześwit sensowny e, pod dokładką. O tyle jest teraz lepiej, że to nie jest dokładka tak jak w tamtej, że jeszcze była obniżona wszystko i tak dalej.
Mhm.
Więc jeżeli zrobimy dwadzieścia milimetrów z przodu, to ile z tyłu?
Z tyłu chyba z dziesięć piętnaście, coś takiego.
Bo tył jest i tak niższy był, nie? No to tak możemy, tak możemy ten, ale ja i tak się zdaję na Twoją wiedzę, bo prawda jest taka, że już kręciłeś tego setki, a, a wcześniej nawet jak mi tą zieloną zrobiłeś, to był perfekt.
Tu jest niższy, bo jest ta nakładka, co nie?
Tylko tam było śmiesznie, bo tam praktycznie z przodu żeśmy tyle co nic zrobili, tyle co fabrycznie jakby sprężyna dała ta Eibacha, a z tyłu mi tam troszeczkę podkręciłeś, nie?
Tak, tak. Mhm.
No i faktycznie było, było rewela.
Dobra.
No dwadzieścia milimetrów z przodu bym chciał zejść.
Dobra, to tak spróbujemy.
Tylko inaczej. W razie czego bądźmy na bezpiecznym takim, że troszeczkę nie, nie zjedźmy za nisko, bo on się jeszcze chwilę tak, żeby on się usiadł, bo się boję hopek, nie?
Nie, zrobimy trochę wyżej, żeby on się jeszcze ułożył, nie? Czyli zrobimy z jakimś tam centem zapasu.
Dobrze, nie ma problemu.
Dobra.
Spoko, mamy to.
Jak widzicie, robota jest prawie skończona, bo Radek jeszcze kończy dokręcać koła. Ale co teraz nas czeka? Samochód już jest obniżony. To się tak oczywiście nie rzuca mocno w oczy. Dlaczego? Dlatego, że teraz wyjedziemy nim na drogę i przejadę te kilka hopek, zrobię ze dwa kółka wokół osiedla, po to, żeby to się ułożyło wszystko. Następnie wrócimy i niestety czeka nas powtórka, czyli z rzutką i jeszcze regulacja minimalnie na gwincie właśnie tego, co chcemy osiągnąć, czyli teraz będziemy patrzeć, jaki parametr chcemy idealnie osiągnąć na przodzie na tyle i to będziemy teraz, że tak powiem, dopasowywać, co zajmie pewnie jeszcze sporą godzinkę, bo trzeba, mówię, tak mówię, wrócić zaraz i jeszcze raz te koła zrzucić, jeszcze raz pokręcić, wziąć suwmiarkę, sprawdzić, zmierzyć i jeszcze raz to wszystko zrobić. Także yy, zapraszam Was już na kolejny odcinek tak naprawdę, w którym zobaczycie całość samochodu gotowego, już takiego poskładanego, gdzie będzie wszystko fajnie, pięknie. Wybierzemy do tego jakąś ciekawą drogę, wybierzemy do tego fajną scenerię i nagramy dla Was kilka rolek i fajnych ujęć, zarówno w pionie, w poziomie. Na pewno będziecie tego dużo widzieli i na Instagramie, i na YouTubie, ale to już jak pogoda dopisze i odpowiednie miejsce, bo dzisiaj już kończymy, jest godzina w pół do szóstej prawie. Także tyle z mojej strony i do następnego razu.